Halo, halo, dzień dobry. Czy mnie widać, czy mnie słychać? Cześć wszystkim. Tutaj Wiktor ze strony organizatora Luxoftów i Segfaulta. Chciałbym Was wszystkich bardzo gorąco przywitać na konferencji Doing Java Better, organizowanej przez firmę Luxoft. I cóż, przywitać Szymona, który jest z nami jako reprezentant firmy i oddaję Ci, Szymon, głos.
Cześć wszystkim, ja nazywam się Szymon, witam wszystkich bardzo serdecznie. Ja na samym wstępie też chciałbym przywitać naszych współorganizatorów Segfault oraz wszystkich mówców, którzy przygotowali dzisiaj dla nas swoje prezentacje. No oraz oczywiście Was, wszystkich uczestników, którzy staną się dzisiaj częścią Doing Java Better. Korzystając z okazji, pozwolę sobie powiedzieć dwa słowa o firmie Luxoft, aby wyjaśnić właśnie, dlaczego to my mamy okazję współtworzyć dzisiejsze wydarzenie. My jesteśmy Luxoft, jesteśmy firmą międzynarodową, działamy w Polsce od roku 2010 i dostarczamy dedykowane rozwiązania IT, które napędzają zmiany biznesowe w firmach z całego globu, największym graczom. Naszymi głównymi obszarami działania jest bankowość oraz rynki kapitałowe i sektor motoryzacyjny. Zatrudniamy doświadczonych specjalistów, z którymi realizujemy bardzo ambitne projekty i w naszych szeregach znajdziecie m.in. ekspertów JavaScript, DevOps, Cloud, ale największą grupę właśnie stanowią specjaliści Java. I to właśnie dlatego dzisiaj chcemy zaprosić Was do dzielenia się wiedzą podczas naszej konferencji. I już nie przedłużając, jeszcze raz witam wszystkich bardzo serdecznie i mam nadzieję, że dzisiejszy dzień dostarczy nam zastrzyk bardzo dużej wiedzy. Dziękuję i oddaję głos.
Dzięki, Szymon. I cóż, no nie pozostaje mi nic innego, jak zaprosić Was wszystkich o godzinie 10 na live z Piotrem Przybyłem, a przy okazji przypominam o Slacku, gdzie możemy na żywo komentować i pytać o wszystko, co związane z Javą i nie tylko. Tak więc jeszcze raz dzięki wielkie i do zobaczenia za chwilę.